Hej, cześć, witajcie. Witam w pierwszym odcinku z gry Farthest Frontier, w sensie trzeci tak naprawdę sezon, jak, sezon, jak dobrze pamiętam. Jakoś tak mnie naszło na tą grę. E, troszeczkę się w grze pozmieniało, także zobaczymy, z czym to teraz się je, już na nowym sprzęcie, e, z nowym mikrofonem, także myślę, że to będzie całkiem fajna przeprawa. Jeżeli chodzi o poziom trudności, będzie to odkrywca. E, na jeziorach nizinnych. E, nazwa wioski to będzie Dristram. Jeżeli chodzi o ustawienia zaawansowane, e, nic tutaj nie zmieniałem. Seed mapy macie w tym miejscu, go sobie zapiszę od razu. No i zobaczymy, co nam wylosuje. Widzimy się już w rozgrywce.
Life can be harsh everywhere, but in the old world, there was no hope of it ever improving. When our crops failed, the ruling class would still collect the same share, leaving our children to starve. And if we had any coin to our name, the taxman would appear, demanding it for the crown. The nobles hid behind the safety of their walls and did nothing when raiders pillaged the outskirts of the city. And so, some of us decided that it was time to leave, that we'd rather take our chances in the wilderness, seeking the promise of a new land, than starve to death in our homeland. The journey wasn't easy. We lost many along the way. But this wild, unsettled land offers us the hope of a new start as the masters of our own destiny.
No dobrze, jesteśmy już w rozgrywce. Zakończyliśmy rozpoznanie okolicy. Sprawdź tereny, które zbadali mieszkańcy i wybierz obiecujące miejsce pod budowę centrum miasta. Ważne jest, aby wybrać, aby wybrać lokalizację w pobliżu zasobów potrzebnych do zbudowania rozwiniętej osady. Należy pamiętać o glinie, rudzie żelaza i potencjalnych źródłach żywności. No dobrze, jesteśmy już w grze. Zobaczmy, jak wygląda ukształtowanie terenu, jeżeli chodzi o samą mapę. Chyba na razie nie mogę zatrzymać rozgrywki. Zobaczymy w późniejszym etapie, chociaż teraz nie robi to zbyt dużej różnicy, szczerze mówiąc. No i tak, tu mamy duże, duże jezioro. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba.
Mm, tak, żeby było w miarę dużo jedzenia. Tu chyba wydają mi się, wydaje mi się, że będą, będzie tutaj żyzna gleba. Swoją drogą możemy to sprawdzić za pomocą przycisków G, I i F. <laughs> Może tak. Pod G atrakcyjność. No, nic się nie zmienia, ok. Płodność to jest bardzo ważny parametr. Tutaj moglibyśmy łąki posadzić. Ustanowić? Posadzić? Nie jestem pewien, czy które z tych zdań jest prawidłowe. Wiecie co? Tutaj się wydaje całkiem fajna opcja. Jeszcze zobaczmy za pomocą I. To jest woda, czyli studnie. Studnie, jak dobrze pamiętam, też będą bardzo potrzebne w tej rozgrywce. No dobra, czyli wydaje mi się, że tak czy inaczej gdzieś tutaj byłby najlepsze, byłoby najlepsze miejsce do rozwoju. Następnie z obu stron mamy wodę, także będzie blisko tak naprawdę do wody. Na początkowym etapie nie będziemy musieli o nic się martwić. Co to jest? Czym ty jesteś za sobie? No dobra. Trzcina, chyba nie możemy tej tutaj zebrać. A to dziwne, bo jesteśmy przy wodzie, powinna być możliwość. Tutaj dopiero. Tu będzie dużo, ok. Premia do wody, zbyt strome zbocze. Tutaj wyżej możemy też to uczynić. I to chyba będzie fajna opcja, żeby to było gdzieś tam na wzniesieniu. Kurczę, nie wiem, uwielbiam takie rzeczy, że na wzniesieniu mogę coś wybudować. A w ogóle najlepiej to by było tutaj, tylko tam się nie dostaniemy. Nie jestem pewien, czy są mosty w tej grze już zaimplementowane. W sumie dawno nie czytałem żadnej wiadomości, także dla mnie też nowością będzie, co się zmieniło. No dobra, nie przedłużajmy. Mm, tutaj na tym wzniesieniu to zrobimy. Wydaje się to dość ciekawą opcją. Resztę sobie rzeczy poprzynosimy. Jeżeli chodzi o zwierzynę i ryby, będzie to w porządku. Cała reszta dość słabo wypada, z tego co widzę. No ale tym będziemy mogli zajmować się za pomocą naszych zbieraczy na późniejszym etapie. No dobra, zobaczymy. Może akurat uda nam się przetrwać. Co to jest? Jeżeli to jest wilk, to tu jednak się nie wybudujemy. Tak, to jest wilk. Nie, to, to w takim wypadku odpada. No dobra, wydaje się w takim układzie, że najlepszą opcją będzie po prostu tutaj, gdzie nam gra na początku rzuciła. Tak, jak najbardziej chcemy to zrobić w tym miejscu. Mamy dostęp do ciekawych przedmiotów. Niestety zwierzyny nie będzie zbyt dużo. O, no i teraz zastanawiam się. No dobra, zróbmy to tutaj. Będziemy też chronieni za pomocą wody w pewnym stopniu. Dobrze, niech tak będzie.
Może nawet bardziej w tym rejonie. Kurczę, nie ma idealnego miejsca na wszystko. A szkoda. Dobra, tak, tutaj chcemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O proszę, ludzie też zostali chyba przeniesieni. Za mało domów. Wiemy, gro. Jeszcze jesteśmy na zbyt wczesnym etapie rozgrywki, żeby było dużo. No i dobra, jeżeli chodzi o kontrolki jeden, dwa, trzy, cztery widzę, odpowiadają dalej za prędkość rozgrywki, także na chwilę obecną możemy przyspieszyć i tak tutaj za bardzo nic nie mamy, nie jesteśmy w stanie robić. E, Dalej obracamy kamerę Q lub E i środkowym przyciskiem myszy, przybliż kamerę tym, tym, dobra, przesuń kamerę i wsadem to wiemy, jeden, dwa, trzy, cztery, pauza, space, e, przełącz zakładki G I E i F i F dwa, F trzy, F cztery, co to jest? Te widgety. Okej, dobra, spoko, takie rzeczy dodali. Nie wiem, nie widziałem ich przedtem bodajże. Wędruje, nie może pracować. Dlaczego nie możecie pracować? Jak możecie? Znaczy, jak nie możecie? Nieważne. Dobra, udogodnienie i usługi, magazyn mieszkania, mieszkania, fajnie. Gdzieś były drogi. Drogi są bardzo ważne w tej grze. I wydaje mi się, że fajnie by było to jakoś możliwie rozplanować. Zobaczmy może, jak wygląda sytuacja z mieszkaniami. Muszę wybudować najpierw centrum miasta. No dobrze. W jaki sposób się wybierało? O właśnie. To wszystko możecie sobie wykarczować dookoła. A byłoby fajnie, gdybyście jak najszybciej wybudowali to, co powinniście wybudować. Jeżeli chodzi o dalszą część, o rzeczy, które chcemy zrobić, jest to na pewno rybak, chata zbieracza, chata wędkarska. Chata wędkarska będzie tutaj, bo tu była woda i, i gdzieś tutaj będziemy to w przyszłości sobie ustawiać, ustanawiać. Na początek myślę, chata zbieracza też będzie całkiem porządnym rozwiązaniem, z tego względu, że i tak dostaniemy za to, z tego właściwie pożywienie. Będzie gdzieś tam sobie zbierał różne rzeczy. Co to jest? Jajka chyba. Bodajże tak. Zobaczmy. Tutaj mamy dużo jagód. Choć teraz to szczerze mówiąc nie widzę tych rzeczy. F dwa może?
Kurczę, zasoby mi się nie pokazują. No właśnie, F cztery. Czyli za pomocą F cztery przełączamy. No dobrze, czyli tak, tu macie, nie do końca jestem pewien, co to może być. Podejrzewam jakieś warzywa, także tak to zrobimy. Będzie to w miarę blisko centrum osady. Z jakim pom- za pomocą czego mogę obracać budynki? To jeszcze jest dość ciekawe pytanie. Za pomocą R niestety nie działa. Ta wędkarska, obróć kamerę, przesuń kamerę. O, czy ja nie mogę obracać rzeczami? Sekunda, zaraz zerkniemy. Okej, jest możliwość za pomocą tab. Także spoko. Eee, dobra, chata zbieracza tab. O tak, tu będzie... Ty, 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 ty. Gdzieś tutaj myślę zrobimy ciebie. Szkoda, że nie ma jajków, ale trudno. E, dobra. Ty, ty, ty. Dawaj w ten sposób. W sumie możemy nawet to tak zrobić. Kurczę, żeby był większy, większa, większa możliwość manewrowania tym, to moglibyśmy jeszcze zahaczyć o mm, T T T. Ja wiem. Nawet nie wiem do końca, co to jest. Zobaczmy. Krzak wierzby. Właśnie, wierzby. Wierzby będą potrzebne do tworzenia koszy w przyszłości. Nasi ludkowie nosili szybciej przedmioty. No dobrze, teraz tak, drogi ogrodzenia, poproszę drogę. Z centrum miasta oczywiście. Muszę przytrzymać? Tak, muszę chyba przytrzymać. O, z centrum miasta dotąd byłoby miło. Następnie wypadałoby stworzyć mieszkania. Ile one potrzebują ludziów? Znaczy ile, ilu ludzi może przetrwać w takim mieszkaniu? Podejrzewam, że około czterech. Tak jest standardowo w grach z reguły. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, to też będziemy robić w troszeczkę większej odległości od centrum osady. O tak. Tutaj możemy wrzucić jeszcze to. I może tutaj. Dlaczego? Dlatego, że w przyszłości centrum osady zamierzam ogrodzić a, gdzieś tam palisadą czy czymś. Gramy na średnim poziomie trudności, także prędzej czy później ktoś będzie chciał nas zaatakować. Dobrze, dobrze, zarządzaj murami, zbieraj zasoby. Tutaj możemy to też wszystko pozaznaczać. Ok, dobra. Kolejna rzecz, na którą prawdopodobnie będą narzekać prędzej czy później, jest to brak studni.
Także zróbmy też tą studnię. Potrzebujemy do tego niestety kamienia. Zbieraj zasoby. Niech ludzie się od razu za to biorą. Fajnie. Od razu jak wyekwipowali wózki, jak dobrze kojarzę, wózki były od początku w grze. Aczkolwiek nie wiem, ile ich dostaliśmy na start. E, wilk, to niedobrze. Wilk może wytrzebić nasze postaci. O, bardzo, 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 bardzo niedobrze. Zobaczmy, jeżeli, jeżeli chodzi o obronę, jak to wygląda. Wieża strażnicza. Chociaż nie, nie obronę. E, pierwszym, tak na dobrą sprawę, pierwszą osobą, która może ochronić nasze stworzenia, przynajmniej kiedyś to tak działało, był myśliwy. E, produkcja żywności, chata zbieracza, chata wędkarska, pole uprawne, wędzarnia myśliwego jest. A tu gdzieś było żarełko, jak dobrze kojarzę. Tu. No dobra. Zróbmy to póki co gdzieś tam w miarę blisko centrum osady. Tu chyba zostawiłem, tak, zostawiłem miejsce na, na drogę. Chociaż możemy to zrobić w ten sposób nawet. Myślę, że nie będzie to stanowiło zbyt dużego problemu. Okej. No i dobra, niech, niech działają nasi przyjaciele. Drapieżniki atakują. No właśnie o tym mówiłem. Chociaż <laughs> wszyscy się wzięli za atak. Także nie było źle. To na pewno. Rzeczywiście po cztery na jedno mieszkanie. Atrakcyjność. Atrakcyjność jest miarą tego, jak atrakcyjny jest dany obszar do życia. Ta mechanika wpływa tylko na schroniska. Wysoka atrakcyjność jest warunkiem przy wstępnym modernizacji schronisk do wyższych poziomów, ponieważ domy wyższego poziomu generują dochody podatkowe, mają zwiększone obłożenie i są wymagane do modernizacji centrum miasta. Są one bardzo pożądane. Wybierając budynek do budowy w interfejsie użytkownika budowa, możesz sprawdzić, czy wpływa on na atrakcyjność. Ta informacja jest przekazywana w formie strzałek obok jego nazwy. Zielone oznaczenie sygnalizuje, że budynek będzie miał pozytywny wpływ, podczas gdy czerwone wskazuje na negatywny efekt. Żółte natomiast wskazuje, że budynek nie ma wpływu na atrakcyjność. Gdy uznasz, że chcesz wybudować budynek, przeniesienie podglądu rozmieszczenia po mieście pokaże wpływ, jaki będzie miał na atrakcyjność pobliskich domów. Zbyt duże obniżenie atrakcyjności może spowodować, że mieszkańcy opuszczą dom, ponieważ obszar nie będzie spełniać ich wymagań dotyczących atrakcyjności. No dobrze, znaczy się rozumiemy. Przeczytałem to specjalnie w miarę na głos, żebyśmy wszyscy poznali na nowo tą grę.
Już pierwszy kontakt gdzieś z tą grą miałem, tak jak mówiłem, jest to trzeci, a, trzeci, trzeci sezon. Wybuduj domy, sześć sztuk, no dobrze. Sześć sztuk ludziów, co znaczy, że będą potrzebowali dwóch mieszkań. Nie będą musieli niestety się pomieścić, inaczej tego nie widzę. O, proszę w tą stronę i tutaj może. Byłoby bardzo mi miło. I następnie możemy dobudować kawałek drogi. Czy my postawiliśmy już koniec końców tą studnię? Właśnie tym się zajmują. Bardzo ładnie. Karlemane. Pytanie, czy możemy zmieniać imiona? Pracuję. Możemy zmieniać. Spoko. Także wiecie co, o, co robić, jeżeli chodzi o same komentarze. E, każdą osobę komentującą nagranie, ten odcinek, oczywiście nagrodzę nadaniem nazwy mieszkańca, jeżeli sobie tego życzycie. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tak, żywność, żywność powoli nam się kończy niestety. Przybył nowy mieszkaniec. Do osady dotarł nowy mieszkaniec Erewana, którego przyciągnęło coraz większe bogactwo twojej osady. Aby zwiększyć migrację, zadbaj o wystarczającą ilość żywności i domów. Rzeczywiście była taka mechanika, że i nowy, urodził się nowy mieszkaniec. Bardzo fajnie. Sakar się nazywa. E, wracając do tego, co zacząłem mówić, jeżeli chodzi o mm, napływ nowych ludzi, nie napłyną, póki nie będziemy mieli zwiększonej ilości domostw. Także, no cóż, tak to wygląda. E, dobra, to już mamy wszystko ogarnięte. Następnie przydałoby się wędzarnia, z tego względu, że będzie chata myśliwego będzie przynosiła do wędzarni rzeczy do chociażby jedzenia. I za ich pomocą będziemy mogli sobie przerabiać to na żarełko. Nie jestem pewien, czy było <laughs> poprawne to, co powiedziałem. W każdym razie wędzarnia służy do, do, do produkcji jedzenia. Zrobimy to trochę dalej, z tego względu, że rzeczywiście ma dość duży wpływ na atrakcyjność, minus dziewięć procent bodajże, jak dobrze zerknąłem. No, byłoby szkoda stracić od razu tą atrakcyjność na tak dużym poziomie. No i pięknie, powinno zaraz być kolejne mieszkanko wybudowane.
Czyli rzeczywiście cztery. Teraz się temu w stu procentach dokładnie przyjrzałem. E, pole uprawne. Pole uprawne też by się przydało od razu. Za pole uprawne też by się przydało od razu wziąć, z tego względu, że będziemy potrzebowali dużych ilości pożywienia w przyszłości, a to jest jednak najlepsza opcja, żeby te pożywienie zdobyć. Nie mamy niestety kłód, co za tym idzie, powinniśmy zainwestować może w chatę zbieracza. Pytanie, czy ja już jakiejś chatki zbieracza nie zrobiłem? Jest chata zbieracza. A, czyli to nie, to nie jest ten budynek, o którym myślałem niestety. E, więc tak, kolejne to będzie zagroda. Zagrodę zrobimy w centrum osady, o, żeby ją gdzieś w przyszłości fajnie chronić sobie. Dalej, dalej, dalej. Składowisko, piwnica ziemna. To nie jest to, czego chciałem. Zasoby. Jest. Nie, to też nie jest to. Improwizowany tartak, garbarnia. No dobra, czyli musimy i tak wybudować kolejne dopiero rzeczy, żeby to jakoś działało. Drwala możemy w sumie... Nie, atrakcyjność bardzo na tym ucierpi niestety. No nic, trudno. Zróbmy to w tym miejscu, jak tak. Tu jest dość dużo jeszcze mm, drzew. No i powiemy mu, żeby gdzieś tutaj sobie wybierał te drzewka. Niech mu będzie. Dobra, zagrodę już mamy, będziemy mogli rozładować wóz. Byłoby miło, gdybyście właśnie tym się zajęli. Tylko pytanie, jak ja mogę to zrobić? Chyba muszę to wszystko poprzestawiać. Wiecie co? Żywności to na pewno nie składujcie. Przedmioty użytkowe jeszcze możecie, nieprzetworzone przedmioty też prosiłbym nie. Zbieraj zasoby, bardzo proszę. No i dobra. Eee, lista osób, które przybyły do twojej osady sześć. Mają plany związane z imigracją. Przyjmiesz ich do swojej osady, czy odrzucić? Oczywiście, że przyjmiemy. Bardzo e, miło, że kolejne osoby do nas dotarły. Bardzo mnie się to podoba. No i co? No i chyba będziemy tutaj sobie mieszkać, jak tak. Tętniący życiem rynek mógłby pozyskać złoto i przyciągnąć nowych mieszkańców do naszego rozwijającego się miasta. Rynki pozwalają zaopatrzyć domy i pozyskać złoto na podstawie liczby domów w ich obszarze roboczym. Rynek. Rynek też jest fajną strukturą. Improwizowany tartak na razie nie jest nam potrzebny, nie potrzebujemy wytwarzać desek. Póki co potrzeba nam tylko i wyłącznie O, tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie drewno. Deski już tak jak naprawdę są tierem drugim, jeżeli chodzi o surowce. Mam, przynajmniej mam nadzieję, że dalej tak to działa. Składowisko również nam się przyda. To będzie po tej stronie, naprzeciwko wejścia do centrum osady. No i tutaj właściwie też bym chciał gdzieś postawić rynek. No dobrze, zobaczmy. Udogodnienie i usługi. Możemy wytworzyć cmentarz. Byłoby to fajne. Okej, strasznie dużo ludzi zaczęło nagle przenosić wszystko. Choć ja bym bardziej wolał, gdyby się na przykład zajęli, nie wiem, budową. Budową. O, wyłączony slot. Możemy ustawić kolejną osobę, żeby gdzieś tam sobie walczyła w międzyczasie. O, no dobra. Nie mogą znaleźć na miejsc, miejsca na przechowywanie żywności, piwnic lub magazynów. Właśnie tym się zajmujemy, moi mili. I jeżeli chodzi o magazyny, rzeczywiście piwnica ziemna mogłaby być fajnym rozwiązaniem, tym bardziej, że jest dość mała i można ją postawić bez negatywnych, negatywnych efektów w okolicach mieszkań. Dodatkowo ma tą fajną funkcję, że jako, że jest tam zimniej, bo jest to pod ziemią, to, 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 to ustawmy priorytet, żeby tym się zajęli, to wydłuża termin przydatności do spożycia żywności. Także fajna rzecz. Myślę, że, myślę, że bardzo w porządku. Drewno opałowe, drewno opałowe, drewno opałowe, właśnie. Nadciąga zima, powinniśmy o to się zatroszczyć. Ty produkujesz deski, ty produkujesz to właśnie drwal. Czyli to nie działa tak, jak myślałem. No ale dobra, mamy drwala, jest całkiem w porządku. Dodajmy jeszcze jedną osobę, niech walczą we dwójkę. E, tak samo w sumie wędzarni nie potrzebujemy bodajże. Produkcja, stosunek, wędzone mięso. Dobra, tym się zajmujecie, fajnie, fajnie. Nadciąga zima, jest bardzo niedobrze. Jeżeli chodzi o mm, czas odcinka, będzie to jeden rok. Tak wydaje mi się całkiem w porządku. Wydaje się to całkiem w porządku opcją. No i drewno opałowe już powoli jest wytwarzane. Fajnie, fajnie. Pozbierajcie sobie jeszcze to wszystko. Tutaj jak najwięcej tego, żebyście zebrali, ponieważ, no tak jak mówiłem, tu będziemy i tak się rozbudowywać, także a, prędzej czy później to wszystko wykarczujemy. Śnieżyca nadchodzi. No to z kolei bardzo niedobrze.
Dobra, bierzcie się za drewienko. dwadzieścia. dwadzieścia drewna opałowego to dość mało. Choć bardziej mnie zastanawia jest żarełko. Weź się, weź się za pracę. Co? Możesz? Nie możesz? Możesz? Proszę. Móc. Proszę móc, proszę robić to, co cię proszę. No i pięknie. Śnieżyca. Nadciąga. Pięknie. Już tylko potrzebujecie troszeczkę pracy i będzie w porządku. Cztery miesiące żarcia. Fajnie, fajnie. No i zima nastała, moi mili. Niestety w tym wypadku nie zdobywamy sobie pożywienia, no ale mamy piwnicę ziemną, także jest dobrze. Beczek niestety brak. Krzaki wierzby. Kolejnego zbieracza chyba potrzebujemy, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o samą populację, proszę pokazać mi, jak to wygląda. Mamy ośmiu robotników. Jeżeli chodzi o zbieraczów, przerabiaczy, zbieraczy zasobów, to jest drwal. No i w sumie tyle. Usługi brak, wojskowe brak, dobra brak, żywność. Jest mniej więcej to ogarnięte wszystko. No dobrze. Mm, robotnik. Jak to dokładnie działa? Robotnik na pewno jest też budowniczym, jak dobrze kojarzę. A, i samych robotników możemy, tutaj możemy to wszystko rozdysponowa- rozdysponować na nowo. Ok, wyłączając opcję e, automatycznego wypełniania. No dobra, ale na razie się tym nie będziemy zajmować. Póki co, jako że mamy ośmiu robotników, myślę, że stać nas na jeszcze jednego zbieracza. O, dawaj, dawaj, dawaj. Produkcja żywności, zbieracz i pan zbieracz będzie się zajmował przeciw, przede wszystkim zbieraniem a, krzaków wierzby. Uważam, że to jest bardzo potrzebne, ponieważ będziemy mogli przez to dzięki temu wytwarzać kosze, co jest, myślę, fajną opcją. Dobrze, kolejne drogi zostały ustanowione. I dalej, kto wytwarza te kosze? Koszykarz pewnie. Zasoby. Garbarnie. Garbarnie też możemy tak po prawdzie wytworzyć. Wytworzyć? Chyba nie tak powinienem to powiedzieć, aczkolwiek no cóż.
I też to zrobimy pewnie na nowy rok. Jeszcze mamy drwala, improwizowany tartak nas nie interesuje. Dobrze, niech będzie ta garbarnia. Tutaj będzie, myślę, fajna opcja, żeby w tym miejscu zrobić dzielnicę produkcyjną w przyszłości. No ale najpierw zadbajmy o pierwsze rzeczy. Zablokowane przez budynek. Nie mogę tego tędy przerzucić. Dlaczego? Halo, gro. Proszę się uspokoić. E, tędy niech idzie dalsza droga. Fajnie. No i pięknie. Chyba zima się już kończy. Mamy rok drugi, moi mili. A nie przeczytam, nie będę... <laughs> A nie będę, nie będę, nie będę kaleczył języka. Możecie sobie przeczytać to we własnym zakresie. No dobrze, ja niniejszym dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, hej, cześć i czołem, pa!